Przeczytamy z Księgi Przypowieści z Salomona, 6 rozdział, 20 werset. Tłumaczenie na żywo, niedzielne spotkanie, czytanie ze Starego Testamentu z Kościoła na Kifisji w Atenach. Zachowuj, synu mój, przykazanie swego ojca, i nie odrzucaj nauki, zakon swojej matki. Utrwal je na zawsze w swoim sercu i owin nim swoją szyję. Gdy pójdziesz, będziesz, będzie ci towarzyszyć, strzec cię będzie w czasie twojego snu, a gdy się obudzisz, odezwie się do ciebie, gdyż przykazanie jest pochodnią, a nauka światłem. Drogą życia zaś są napomnienia do karności. Szczegą cię bowiem od złej kobiety, od słodkiego języka cudzej. Amen. Całe słowo Boże jest pożyteczne i z Boga natchnione, i szczególnie Stary Testament dla nauki, dla kontroli, dla poprawy. Ale i dla wyćwiczenia, aby człowiek Boży, ucząc się, kontrol, będąc kontrolowany i wyćwiczany, przez samego Boga poprzez Słowo Boże, stanie się doskonały, przygotowany do wszelkiego dobrego dzieła. Dzisiaj więc przemawia nam Słowo Boże i na dodatek Ojciec niebieski, mówiąc Synu mój. jest bardzo ważne te synu mój dla Nowego Testamentu, dla czasów łaski, bo kto przyjmuje Jezusa Chrystusa jako swego Pana i swego Boga z wiarą? Że on jest ucieleśnionym Słowem Bożym, jest człowiekiem, Jezusem Chrystusem, który porzucił pałac swój w niebie, został wysłany do posłannictwa przekleństwa, aby umarł przeklęty na krzyżu na Golgocie, ale jednak. Dla grzechów naszych, moich grzechów, Twoich grzechów, czyli każdego z nas osobna grzechów. I Bóg go wzbudził z martwych, dlatego, bo był bezgrzeszny w sprawiedliwości swojej Bóg, aby ta sprawiedliwość. Która poprowadziła do zmartwychwstania, ta sprawiedliwość Boża, która poprowadziła do zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, poprowadziła do usprawiedliwienia wszystkich nas, każdego z nas osobna, aby jak przyjdzie odpowiedni czas, abyśmy współczesniczyli my w tym zmartwychwstaniu. Bo pierwszy wszedł. Do niebios Jezus Chrystus i my, poprzez porwanie kościoła między wieloma braćmi i siostrami, bo Jezus Chrystus będzie pierworodnym między wieloma braćmi i siostrami, my usiądziemy też na tronie Bożym, w Królestwie Niebios, na miejscu Królestwa Niebios. W taki sposób, z takim właśnie poznaniem, którym mówiliśmy teraz, co do woli Bożej, co do planu Bożego, bo Bóg nas zapewnia, że dobre myśli ma dla każdego z nas osobna i dobre plany ma Bóg dla każdego z nas osobna który dzisiaj, bo Bóg otworzył drogę, Pan Zastępu, potępił diabła i, i pozwolił, że przyszliśmy i znajdujemy się w Kościele i słuchamy Słowa Bożego. Wiecie, ilu ilu chce Bóg, aby przyszli do Kościoła, ale diabeł nie zostawia ich. To jest coś strasznego. Wiesz, że Bóg chce, aby byli zbawieni wszyscy ludzie, aby doszli do upamiętania i poznania prawdy, aby współuczestniczyli w Królestwie Bożym na ziemi i w ciągu dalszym w Królestwie Niebios. I są przeszkadzani przez diabła Bo diabeł poprzez swoje strzały uderzają, Uderza serca ludzkie I przeszkadza człowiekowi Aby przyjął, aby uwierzył Chrystusa I aby stał się dzieckiem Bożym I dzisiaj musimy być Bardzo radośni Wdzięczni Wychwalając Boga bo nasze imię jest zapisane w Księdze Żywot jako dzieci Boże, bo przyjęliśmy Jezusa Chrystusa jako naszego Pana i naszego Boga. Dzieci Boże, dziedzice Boże, słyszycie? Nie dziedzice y, tutaj rodziców ziemskich, ale dziedzice Boga niebios. I nie tylko to. I współdziedzice Jezusa Chrystusa. Podobnie do Chrystusa. Tacy jak Chrystus był zmartwychwstali, takimi będziemy. I na koniec będziemy królować na wieki wieków, wychwalając Boga, i wtedy będzie jedyny. Władca, Ojciec Bóg, bo Jezus Chrystus znowuż stanie się jednością z Bogiem, nie tak jak teraz jest, równy Bogu, jednością z Bogiem, Ojciec, Syn i Duch Święty, Trójca Boża, jedność jedyna, jedyny władca będzie ten wszechmogący Ojciec Bóg, który będzie królował nad wszystkimi, którzy królowali i będzie rządził nad wszystkimi, którzy rządzą wiecznie i między tymi. Z łaską Chrystusową, nie z naszą zdolnością i możliwością, z łaską Chrystusową i z mocą Ducha Świętego, będzie każdy z nas osobna, którzy dzisiaj jesteśmy tutaj, bo przyjmujemy, że Jezus Chrystus jest naszym Panem i naszym Bogiem, i Ojciec Niebieski dał nam, daje nam i będzie nam kontynuował z łaski Bożej władzę, abyśmy byli dziećmi Bożymi w taki sposób nasz Ojciec przemawia do każdego z nas osobno, dając warunki doskonałego błogosławieństwa Jego dziecka, ale i objawienie, jakie jest te doskonałe błogosławieństwo dziecko Jego przez Słowo Boże. I to nam dzisiaj objawia, mówiąc, Synu mój, i oczywiście, córko moja, synu mój, po pierwsze, zachowuj przykazanie, przykazanie swego Ojca. Przez cały czas zachowuj. I to jest przykazanie Ojca naszego, abyśmy wierzyli w imię. Największe imię syna Jego Jezusa Chrystusa, bo jest napisane, że tylko kto wzywa imię Chrystusowe, będzie zbawiony. Zaufaj, uwierz! Powtarzam, zaufaj z całego swego serca. Te, Te największe, i, to największemu imieniu, które jest dane między Bogiem a ludźmi, i poprzez które możemy być zbawieni. Zaufaj zupełnie nie ufaj nikomu innemu i w niczym innym. Wszystko inne nie jest godne zaufania. Załamią Cię rozczarują cię zaufaj to jest przykazanie Boga Ojca zaufaj tylko w imieniu syna mojego Jezusa Chrystusa i bądź posłuszny przykazaniu Jego abyście miłowali bliźniego bo takie nam dał przykazanie Chrystus i to jest podstawa Warunek zupełnego błogosławieństwa, i to jest dzisiejszy przekaz z nieba, abyśmy wierzyli, abyśmy ufali zupełnie tylko w imieniu syna synu, syna, syna Jezu. Boga, Jezusowi Chrystusowi i abyśmy byli posłuszni przykazaniu Synu Bożego, abyśmy miłowali bliźnich i to nie może być wykonane jak tylko poprzez wypełnianie się w Duchu Świętym, aby miłość Boga Ojca, który nam przemawia dzisiaj, Wypełnia, wypełniała przez Ducha Świętego nasze serce, abyśmy nie poprzez miłość uczuciową, cielesną, ludzką, miłowali Boga Ojca, ale boską miłością z całej, go, z całej naszej siły, duszy i wszystkich naszych braci, tylko przez taką miłość, która wypełnia nasze serce, bo inaczej nie możemy. Tak jak Chrystus nas umiłował. I kto zachowuje przykazanie Boga Ojca, wtedy staje się ten wielki cud. Bóg Ojciec mieszka w nim, czyli wielki warunek Boży synu zachowuj przykazanie swego ojca i po drugie nie odrzucaj nauki zakonu swojej matki i kim jest zakon naszej matki bo matka wszystkich nas jest pierwsza apostolski kościół Kto jednak mówi mówi słowo Boże wejrzy w doskonały zakon wolności, czyli to jest zakon naszej matki, Ewangelia Jezusa Chrystusa, i który raz został dany świętym. Kto więc nie odrzuci, ale wejrzy i trwa w doskonałym zakonie wolności, ten tylko wtedy czyli. Ten, który trwa i wejrzy w doskonałym zakonie wolności, ten tylko wtedy nie będzie zapominającym słuchaczem, ale będzie wykonawcą dzieła i wtedy on będzie błogosławionym w wykonaniu Słowa Bożego. I uwaga, umiłowani w Panu. To nie są słowa ludzkie, o których które słyszymy i zapominamy, ale to są słowa, które słuchamy i wykonujemy. Czytam to ponownie z Nowego Testamentu. Kto wejrzy w doskonały zakon wolności i trwa w Nim, ten będąc w taki sposób nie zapominającym słuchaczem, ale wykonawcą dzieła Bożego, On i tylko On będzie błogosławionym w wykonaniu doskonałego zakonu wolności. I w taki sposób więc Bóg znając od samego początku. Co do Nowego Testamentu uczy nas warunki, zupełnego błogosławieństwa w życiu naszym, bo mówi nam zachowuj przykazanie swego ojca, osobisty, osobistego ojca i nie odrzucaj zakon swojej matki. Odwrotnie i dodatkowo utrwal je na zawsze w swoim sercu, włóż. Przykazanie ojca i zakon swojej matki do swojej woli, do swojego chcenia, do swojego serca i owiń nim swoją szyję. Aby były przez cały czas w Twoich myślach i w Twoich przemyślaniach. Owiń utrwali je w swoim sercu i owiń nim swoją szyję w swojej woli, w swoich decyzjach. I wtedy tak łatwo i tak prosto jest opisane zupełna i całkowita błogosławieństwa Boże. błogosławieństwo Boże. I wtedy, gdy będziesz sam, bo są. Sytuację samotności. Jak będziesz sam, bo przyjdą chwile zupełnej samotności. Ale jednak, powiem to lepiej, nigdy nie będziesz samotny. Jak będziesz myślał, że jesteś sam, wiedz. Że jak będziesz szedł, będzie cię prowadził, Ojciec Niebieski. Będzie trzymał cię za rękę. Tak jak byłeś małym dzieckiem, i Ojciec Twój Ziemski trzymał Cię za rękę, i razem szliście. I zawsze jestem dalej, mały. I jak będziesz sam, Ojciec Twój Niebieski będzie trzymał Cię za rękę. Będzie cię prowadził. I jak będziesz spał, gdzie będziesz w zupełnej niemocy, nie będziesz mógł nic zrobić, wtedy On, ojciec, będzie tam i będzie cię szczegół. Tam obok Ciebie, gdzie śpisz, sam, bez ochrony, bo tam nie możesz nic zrobić w śnie. Ojciec Niebieski, tylko dlatego, że zachowujesz przykazanie Jego i nie odrzucasz nigdy nauki i zakonu swojej matki, ojciec Niebieski będzie tam obok Ciebie i będzie cię zachowywał. Będziecie szczegół. Jak się obudzisz ze snu, będzie tam, abyście rozmawiali jak przyjaciel z przyjacielem. I to jest pełne i doskonałe błogosławieństwo, przyjacielski związek Ojca Boga, Pana zastępów. Wszechmogącego Boga, ten, który mieszka w wieczności i jego imię jest święty. Jak zachowujesz przykazanie jego i nie odrzucasz zakonu nauki swojej matki, wtedy będziesz nazwany przyjacielem Boga, tak jak Abraham. Dlaczego? Bo nie będziesz szedł nigdzie przez błąd tam, gdzie nie powinieneś nie będziesz nigdy bez ochrony i w najsłabszych chwilach twojego życia nawet i zawsze będzie obok ciebie będzie ci przemawiał, będzie cię wysłuchiwał Ojciec Niebieski i będzie ci przemawiał i będziesz go słuchał, słyszał i to jest obietnica Boga starczy tylko abyś przykazanie swego Ojca i zakon swojej matki, abyś ją to wszystko utrwalił w swoim sercu i abyś owinął na swojej szyi w centrum Twoich decyzji. Dlaczego? Bo pochodnią świecącą w ciemnym miejscu jest przykazanie Twojego Ojca. A jeszcze więcej, światłością nieskończoną jest doskonały zakon wolności, zakon Twojej Matki. I to Ci daje napomnienia do, do karności. Sam Bóg kontroluje Cię, wyćwiczając Cię. I te kontrole jest drogą życia dla Ciebie osobiście, bo jest niebezpieczeństwo, od którego mu tylko Bóg może Cię zachować, aby Cię szczegół od złej kobiety, od złej nauki, która, poprzez którą cierpi. Cały świat chrześcijański od złej nauki, fałszywej nauki cierpią wszyscy chrześcijanie, którzy nie mogą chodzić dokładnie według Słowa Bożego, poprawnie według Słowa Bożego i od słodkiego języka kobiety cudzej i fałszywej nauki, która, które przylizują się człowiekowi. W taki sposób, umiłowani bracia i siostry, dzisiaj wierzę, nasz Ojciec Niebieski pokazuje nam nową drogę. Drogę wiecznego życia. Ale abym to powiedział dokładnie tak, jak mi dał dzisiaj w nocy Bóg, drogę. który nie można opisać. Zupełnie ze złota, zupełnie chwalebna. I tam chodzi człowiek, ręk, trzymając rękę wszechmogącego Boga i jak odpoczywa jest tam, aby go szczegół, i jak budzi się jest tam, aby rozmawiał z Nim. Droga. Z zupełnego błogosławieństwa w osobistym Twoim związku z Twoim Ojcem Niebieskim. Taką drogę miał <słuch> tylko Abraham w Starym Testamencie i on tylko został nazwany Przyjacielem Boga. Pomimo, że nie był nigdy synem Bożym, pomyślcie teraz, umiłowani w Panu. Co nam obiecuje Bóg? Rozumiecie, co nam obiecuje Bóg? Prawda! Poprzez Ewangelię Chrystusową i poprzez prorocze, z Boga natchnione Stary Testament, na porómy, możemy na znaleźć się i możemy chodzić po tej pięknej drodze, endok, chwalebnej, olabry, fotini, pełny, panu, pełnej lato, światła, gdzie świeci słoniec Deli sprawiedliwości, nie który nie gaśnie nigdy, tyfloni, nie oślepia cię, daje ci ciepło. Ociepla Cię. Jesteś w zupełnej światłości. Bo chodzisz, to jest nie do wiary, bracia i siostry, z Twoim Ojcem Niebieskim ręka za rękę, trzymając go za rękę. Tylko dlatego: bo dzisiaj podejmiemy tą decyzję, abyśmy zachowywali. Zupełnie przykazanie naszego Ojca Niebieskiego i to jest, że ufamy tylko, tylko imieniu Jego Jezusa Chrystusa i wzywamy, i szukamy Miłość Boga Ojca, która będzie wypełniać nasze serce, abyśmy miłowali. Wszystkie nasze braci i siostry bez wyjątku. Małe, duże, dobre, dobre i złe, ważne i nieważne. Nowych, starych. Będziemy miłować wszystkich naszych braci i siostry tylko dlatego, że są dziećmi Bożymi, tak jak nas Chrystus umiłował. Ale ważnym momentem jest, że sami od siebie tego nie możemy wykonać. Nie możemy nic z tego wykonać sami od siebie. Musimy to też zrozumieć. I nie tylko, że wiemy o tym z powodu naszych słabości, mojej słabości, Twojej słabości, ale wierzymy w to, bo nasz Pan Jezus Chrystus powiedział nam, że nawet najmniejszej rzeczy sami od siebie nie możecie wykonać, ile bardziej to, co jest dużego. Sami od Ciebie nie możecie tego wykonać, ale jednak proście i będzie Wam dane. Tylko ten, który prosi, przyjmuje, będzie miał. Szukajcie i znajdziecie. Tylko ten, który szuka, znajdzie. I pukajcie i zostanie Wam otworzone. Bo tylko ten, który puka, zostanie otworzony. I nie tylko to. Ale nasz Pan Jezus Chrystus przychodzi teraz z, większą, z większym zapewnieniem i mówi nam, że do teraz naprawdę nie prościliście nic w imieniu moim tak wielkiego. Jedynego, jedy, jedynie wielkiego, coś, co, co, co jest wzorowe, co prowadzi z całą pewnością do zupełnego, doskonałego i, i, i najlepszego błogosławieństwa, do najpiękniejszego wyćwiczenia, do drogi życia. To jest droga życia. Jak chcesz żyć, to jest ta droga życia. Do tego momentu nie prosiliście nic w moim imieniu. O coś tak wielkiego, o coś tak jedynego, niespotykanego. Proście i będzie Wam dane. I to jest Słowo Boże. Nie poproście raz. Proście przez cały czas i będzie Wam dane. Bo ja, Chrystus, Pierworodny z martwych, syn Boga Jednorodzynego, syn Boga Pierworodny z martwych stały, ja chcę, aby Twoja radość w tym życiu, ale i w wieczności, była zupełna. Słyszysz? Powtarzam to, bracia umiłowani w Panu jestem zmuszony, aby to powiedzieć jeszcze raz. Proście i będzie wam dane, bo Chrystus chce, aby twoja radość była zupełna i nie może twoja radość, pierwszy raz to zrozumiałem, i nie może twoja radość być zupełna, jak nie chodzisz po drodze zupełnego i doskonałego, doskonałej błogosławieństwa po drodze życia wiecznego, bo napomnienia Twojej karności poprowadzą Cię do tej drogi życia. Dlatego, bo zachowujesz przykazanie swego Ojca i nigdy nie odrzucasz zakonu, nauki swojej matki, pomimo że tego nie możesz wykonać sam. Pomimo, że samo ciebie nie możesz, nic najmniejszego nie możesz zrobić. Czyli więc pokazuje nam nową drogę, szczególną drogę jedyną drogę. Pokazuje nam największe. I najważniejszą prośbę, o którą możemy prosić naszego Boga Ojca w imieniu Jezusa Chrystusa. I w taki sposób Ojciec nasz niebieski pyta się nas: Co chcesz, abym uczynił dla Ciebie? I my z jednymi ustami, z jedną duszą i duchem mówimy: Panie. Pomóż nam, abyśmy chodzili wyćwiczani po drodze życia do Królestwa Niebios. Amen.